Cześć drogi widzu, z tej strony ja, czyli RybsoN i przed nami gra Dying Light. Liczę na świetny, świetny odcinek dzisiaj.
Zdaje się, że kiepsko się czujesz. Nie martw się, Kir w końcu na coś wpadnie. Słyszałeś o...
I tak, mamy iść do Spike'a.
Spike? Jestem Crane.
Tylko tego mi brakowało. Kolejny żółtodziób. Dobra, słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzał. Zrzutów są dwa rodzaje. Jeden to żarło, apteczki, survival i takie tam. Drugi rodzaj skrzyń zawiera antyzynę. Ci z GRE wysyłają sygnał wideo i stąd wiemy, że coś do nas leci. Problem w tym, że zrzuty z antyzyną wpadają za często w łapska ludzi Raisa, a bez antyzyny mamy przerąbane. Rais i jego ludzie pracują tylko w dzień, bo każde wyjście w nocy to proszenie się o śmierć. Ale dwa następne zrzuty antyzyny lądują dziś o zachodzie słońca i Brecken chce po nie iść. To może być nasza jedyna szansa dotarcia do zrzutu.
Co mam zrobić?
No jak mówię, iść tam po nocy to samobójstwo. Byłoby, gdybym od tygodni nie tworzył bezpiecznych stref i nie zastawiał pułapek. A tak robiłem. Brecken z ekipą będą dziś bezpieczni. O ile pójdziesz tam teraz i uzbroisz pułapki, to możesz zrobić.
No dobra, co to za pułapki? I jak je uzbroić?
Zobaczysz sam, ja cię pokieruję. Tylko pamiętaj, bez pułapek Brecken nie przetrwa nocy. A jeśli nie wróci z antyzyną, będzie po nas wszystkich. Przed wyjściem weź jeszcze petardy na drogę. Moja robota. Robią zamieszanie, mogą ci się przydać.
Dzięki za petardy. Tutaj ziomek stał, nie chciał nas wypuścić, dopóki nie skończy gadać.
Trzymaj się z daleka od ludzi Raisa.
Okej, przedmioty do zebrania. Skoczmy tutaj.
Wypatruj zawsze kolorowego dymu.
Tab.
To oznacza zrzut.
A, tab i jedynka i wybieramy sobie petardy. Dobra. To w takim układzie idziemy gotować pułapki.
Okej, najpierw bryka. Podnieś maskę i podłącz akumulator.
No już się połamałem.
To powinno włączyć pułapkę.
Pewnie. Już zrobione.
Mówi Jade. Czy ktoś jest teraz na zewnątrz? Pilnie potrzebuję pomocy.
Jestem na zewnątrz. Robię dla Spike'a.
Ty jesteś Crane, prawda? Słuchaj, nasz biegacz sprawdza jedno ze schronień, które Brecken chce wykorzystać podczas swojej misji. Jest na podwórzu, opodal Bety i Mirmaru, otoczony przez zombie.
Napierdalajmy w to.
Musimy mu pomóc.
Zajmę się tym.
Dobra, czekajcie chwilę, włączę tylko na grafika, gra, wpisy, włącz. Ok.
Napisy włączyłem tylko i wyłącznie po to, że jak będę pierdolił głupoty podczas dialogów, będziecie mogli sobie przeczytać, jeżeli nie będzie nic słychać. Cholera, to kondycję to mam naprawdę bardzo słabą, ale jest tutaj level postaci, także wymaksujemy sobie postać. Bez spinu.
Dobra, Jade, jestem na miejscu. Są też zarażeni.
Uważaj na siebie, Crane.
Jak szybko macham tym kluczem. Nienaturalnie szybko. No okej, mam zamknąć jakąś bramę? Ten? Jak oni się tu dostali? Jak oni się tutaj wdarli, powiedzcie mi. No dobra. Zapukajmy. Otwórzmy.
Szlag. Obawiam się, że dla niego już za późno.
Cholera. Dobra, kończ sprawę. Tylko niech nie cierpi.
Załatwione. Niech to szlag.
Sprawa skończona.
Nie miałeś wyboru. To już nie był człowiek. Teraz szybko. Ciągle musisz włączyć światła. Tylko wtedy to miejsce będzie bezpieczne w nocy.
No tu jest jakiś wyłącznik. Stałem tu od dobrych 5 minut. Skrytka, stroje, proszę bardzo.
Cholera.
Dobrze, trzeba z tymi baranami gadać.
Jak ci idzie? Włączyłeś światła?
Już prawie. Daj mi chwilę.
No to jest, wyskoczysz czy nie? No zdechnę to jak nic. I to za niedługo. A no, ja wam mówię o levelowaniu postaci, a u góry jest za każdy jakąś moją czynność dostaję level. Proszę bardzo. I sobie zameczek otworzymy. Wiem. Nie w pierwszej gierce jest taki system. No to wiem, nie? Udało mi się perfekcyjnie to wykonać. Dobra, ale porozmawiajmy z GRE.
Tu Crane.
Raportuj.
Spotkałem się z lekarzem, to naukowiec. Przygotowali mu laboratorium w ciężarówce, pracuje nad lekiem na wirusa. Nazywa się Zir. Halo? Słyszycie mnie?
Zrozumiano. Masz nowy cel drugorzędny. Utrzymaj przykrywkę i postaraj się zabezpieczyć jego badania. Potwierdź.
Skradziony plik nadal ma najwyższy priorytet, prawda?
Zgadza się. Prawdopodobieństwo, że samotny badacz pracujący w ciężarówce mógł odkryć coś ważnego, jest znikome. Ale chcemy zobaczyć jego wyniki, na wypadek gdybyśmy się mylili.
Okej.
Jade, załatwione.
Dobrze. Musimy przygotować więcej takich miejsc. Mamy ich sporo upatrzonych na przyszłe schronienia. Spike zaznaczy je później na twojej mapie. I Crane, dziękuję. Oddaję głos Spike'owi.
Teraz musisz wrócić do głównego zadania i uzbroić kolejną pułapkę.
Nie ma za co.
Niedaleko masz następny samochód.
Jasne.
Mam, stoję przed nimi.
Na ulicy roi się od zarażonych.
I co ty na to? Zejdź z ulicy. Staraj się iść po dachach, tam cię nie dorwą.
Otaczają samochód, Spike.
Masz chyba jeszcze petardy, co? To rzuć parę w tłum. Łatwo rozproszyć uwagę tych martwych gnojków.
Spike, skończyłem z samochodem.
Trzymaj tak dalej, a może ci się nawet udać. Niedaleko masz kolejną pułapkę.
No i fajnie.
I może już sam wiesz, ale nie daj się dopaść na otwartym polu.
Szybka akcja.
Spike, te dziwadła są wszędzie. Jak uruchomić pułapkę, jeśli będzie potrzebna?
Nie da się, mówiłem ci. One są tylko na nocną misję.
Szlag by to.
Przesuń się, bo chcę tu wskoczyć. Dziękuję bardzo.
Imponujące ustrojstwo.
3 razy jaśniejsza niż zwykła latarnia uliczna. Nieźle opala zarażonych.
Chleba. No. Chleba powiedziałem, nie wstawaj mi tu. Dziękuję wytrychem. Bo miałem jeden i go zaraz popsułem. Dobra, gdzie ja mam teraz biec? Tam iść. Zaraz będzie level. Chyba sprawności fizycznej. Myślę, że całkiem na propsie. Jakąś kondycję byśmy sobie wzięli, bo zamknięte.
No dobra. Gdzie mam to włączyć? Mam to włączyć. To czyli nie trzeba było tam, tylko tutaj. Dobra. To jasne. No to jest tam. Okej, ale tak sobie tędy spróbujemy przejść. Na tamtą stronę. No i proszę bardzo. Gdzie są te moje punkty? Jak je wykorzystać? Nie wiem. Dobra, może mi gra później powie. Myślałem, że spadnę.
Dobra, lampy gotowe.
Więc jesteś gotowy na kolejne zadanie. Lepiej się pośpiesz.
Nogą od stołu i będę lał. O worków, które by mi ocaliły te kilka procent życia. No nie, jak mogłem tak zdupcyć i stracić od razu 13% HP? Daj ktoś jebło.
Cholera! Spike, w całej dzielnicy siadł prąd. Co jest grane?
Ech, nie, znowu? Dobra, słuchaj. Niedaleko ciebie jest rozdzielnia. Idź ją sprawdź.
No dobrze, to pójdę. Pewnie zombie wkręciło się w turbinę odchłodzenia i...
No i ta awaria stawia nas w naprawdę ciężkiej sytuacji. Jesteśmy bezbronni, a do tego bezpieczne strefy i niektóre moje pułapki bez prądu są do niczego.
I co? No jest ogólnie dupa, no i zablokował, przegrzał się i...
Jak najszybciej musimy przywrócić zasilanie.
Papieroski, okej. To jest? Mam bić? No, tu mam. Nie będę bić, dobra.
Jezu, co to takiego?
Bang, bang, motherfucker. Nie był dobry pomysł chyba. Tego co słyszę teraz. Nie wiem gdzie, ale mi się życie odnowiło.
A, wskakuj! No i pokonany. Po co mam się wycofywać, jak mogę go z kopa zdjąć? Tam słyszę jeszcze jakieś te... Coś tam stęka. A, tam przyszło. Nie ma, są, jest tylko licznik. Spike. Jest. Upewnijmy. Upewnijmy się, że nikt za bardzo nie wstanie. Które mam otwierać? Tam mryga na czerwono. Znaczy strzałka jest. Haczyk z bara. Nie wiem, kto tą strzałkę zainteresował.
Dobra, włączyłem wszystko z powrotem w rozdzielni. Ale skoro raz było zwarcie, to może znów się zdarzyć, nie?
Elektrykę zostaw mnie, okej? Ty weź tyłek w troki i dostań się do bezpiecznej strefy. Będziesz tam musiał spędzić noc.
Jakiś plan może. Hydroelektryczność, tak? Gaz rureczka, tiruriru. Wytrychów nie mam. Tego mogę przeszukać, to go nie pacnę. Tak przed zmrokiem, jak już jest ciemno jak w dupie. Tak, nie to, żebym się skarżył, ale naprawdę jest ciemno jak w dupie. Nie mogłem zostać w tej rozdzielni. Gdzieś tam mam lecieć. Biegnę za lampami UV. No i okej. Bezpieczna strefa jest? Jest.
O mordę.
O, jaki brzydal.
Co to kurde było? Doktorze, tu KL Crane.
Crane! Jak mogę ci pomóc?
Właśnie widziałem dziwne zombie pokryte zielonymi wrzodami. Zwiało, jak tylko mnie zauważyło. Słyszałeś o czymś takim?
Niestety to za mało informacji. Ale jak zobaczysz następnego, daj znać, dobrze?
Pewnie. To idziemy w kimę.
Crane, nie śpisz?
Nie, już nie.
Stało się coś niedobrego. Musimy pogadać.
Dobra, daj mi chwilę.
Paralizator. Plan leżał sobie elegancko na sobie. On tu wcześniej był też? Nie, tryb offline. Dziękuję, wiem, że mogę sobie zagrać online. No dobrze, zebrałem właśnie taką. Nie bij mnie. Co ja ci zrobiłem? Będzie się zatrzymywać i chwilę ten. To zbierać sobie te części. Nowe plany przedmiotów. Pod I. Ja, widzieliście? Da się. Plany. Gaz elektry. Nie mam plastiku i baterii. Umiejętności, proszę bardzo. Chciałbym sobie to wziąć i zobaczyć. Ok. Unik. Dobra, może być. Zawsze coś. Dobra, ogłuszenie. No nie mam innej opcji. Nie mogę sobie zwiększyć kondycji. Nie? A, ogień też mnie boli. Spike. Fajnie, że na to ogrodzenie da się wskoczyć, nie muszę lecieć naokoło.
Crane, na początek świetnie się spisałeś.
Dzięki.
Jak będziesz czegoś potrzebował, wal do mnie. A na start masz latarkę UV i tego pilota. Jak wpadniesz na przemieńca, zaświeć diabelstwu prosto w oczy albo zwab do pułapki i uruchom ją pilotem. Jasne?
Jasne.
Doskonale. A teraz do rzeczy. Pomimo twoich starań, misja Breckena zakończyła się fiaskiem.
Szlak by. Jak się czuję?
Żyję, ale musisz teraz wrócić do wieży. Jade zwołuje wszystkich zwiadowców, to znaczy, że ciebie też.
Punk jest kwatermistrzem. Pozbierajmy dobroci. O, proszę bardzo, kolejna umiejka. Możemy sobie ją od razu rozdać. Co tu mam? Pakowacz. 4 nowe miejsca na broń. Pomagacz. Pakowacz. Dobra. To lecimy dalej. Tam mam iść. Jak ja mam tam wejść? Tutaj mi się uda. Teraz tu. I prawie jestem u góry. Fajnie. Szybko poszło. No i spadłem na dół. No i dobra. Grunt, żebym się dodzwonił.
Tu Crane.
Raportuj.
Możliwe, że za chwilę spotkam przywódcę wieży.
Zrozumiano. Potwierdź jego tożsamość i niezwłocznie się z nami skontaktuj.
Szybkie wytyczne. Liczyłem na trochę dłuższą pogadankę. A nie będę narzekał, bo mogę sobie grać dalej. Tutaj też mamy kwatermistrza, od którego sobie odbierzemy apteczkę, części i plastik, coś tam, coś tam. Mogę już sobie wytworzyć, nie mam baterii.
Spokojnie, zwolnij.
To jedziemy na górę.
Wygląda na to, że misja Breckena zakończyła się fiaskiem. Jade zwołała spotkanie w wieży. W końcu nadarza się okazja spotkania się z Breckenem twarzą w twarz i potwierdzenia jego tożsamości.
Specjalnie poczekałem, żeby dokończył dialog. Można było przeczytać szybciej i to skipnąć.
Co rząd robi w naszej sprawie?
O, handlarz.
Gdzie jest wojsko?
Idźmy, na razie ciągnijmy linię fabularną, widziałem tam jakiś znacznik,
Crane. Słuchaj, Brecken ze zwiadowcami byli wczoraj po zrzut poza wieżą.
ale nie będziemy na razie się tym zajmować.
Wytracił ludzi przez gryzoni, dał ludziom Raisa się zaskoczyć, zebrał tęgie manto i stracił towar. Teraz chce pójść po następny zrzut całkiem sam. Nie może tego zrobić, a ty musisz mnie poprzeć.
Dobrze, że nie rękę.
Łapiesz?
Na litość boską! Ty się ledwo trzymasz na nogach. Potrzebujemy cię żywego, baranie.
Okej, no to wchodzimy. Bądź pewny siebie. Brecken? Lena?
Może ty do niego przemówisz?
Jade, kto to jest?
Kyle Crane.
Słuchaj, Brecken, tego tylko nam brakuje, żebyś znów tam polazł. Możemy znaleźć inny sposób, bez narażania ciebie. Prawda, Crane?
Dobra, pójdę.
Jasne, tak. Crane mówi, że chętnie pójdzie.
Jezu. Bez urazy, stary, ale jesteś zielony jak szczypior. Nie da się.
Crane da radę. Zacznie to tak, jak należy. A Lena ma rację. Potrzebujemy cię tutaj, w wieży, żeby ich przekonać, że to jeszcze nie koniec.
A szlag. Może jeszcze jedna próba, zanim pójdziemy do Raisa. Ta, okej, działasz. Ruszaj, Crane. Jade, masz chwilę?
Pewnie. Kieruj się na kocioł, zaraz się odezwę.
Pójdziemy. Nie ma problemu, nie ma sprawy.
Wiesz, jest coś, o czym powinieneś wiedzieć. Brecken nieźle wtedy oberwał. Znacznie gorzej, niż chciałby przed innymi przyznać. Dostał w głowę. Teraz do tego zaczęły mu się ataki. A ja nie mam już Loratraksu.
Chyba nikt już nie ma. Jak zaczęła się epidemia, rozdawali go jak cukierki. Poszło tego w cholerę. Zapasy skończyły się dawno temu.
Tak, to prawda. Skąd to wiesz?
Co mogę dla ciebie zrobić, Leno?
Na mieście jest facet imieniem Gazi. Nie do końca ma po kolei w głowie, jeśli wiesz, co mam na myśli. Jego matka cierpiała na padaczkę i on co miesiąc przychodził po jej leki. Kobieta nie żyje od 2 lat, ale Gazi nadal chodził do apteki po tabletki dla mamy. Gazi lubi rutynę, a do tego potrafi być bardzo uparty, więc aptekarze po prostu mu je wydawali.
Myślisz, że cały czas zbierał lekarstwa?
Jeśli ich nie ma, to naprawdę nie wiem, skąd jeszcze moglibyśmy je wziąć. Gazi mieszka pod estakadą. A, i nie wspominaj mu o śmierci matki. Nie zrozumie tego.
Fajnie. Lubię pomyleńców.
Ponieważ większość biegaczy jest nieczynna, Brecken chce ich zastąpić zwiadowcami, czyli między innymi mną. Mamy ruszyć do następnego zrzutu, który ma mieć miejsce tuż przed zmrokiem. Jade pokaże mi co i jak. To będzie krępujące.
Jak raz odebrałem? Nie. Okej, ale to będzie tyle w tym materiale. Fajnie się nagrywa, mimo że to jest gierka już trochę lat ma. Mam jeszcze jedną gierkę, która była za darmo na Epiku do odebrania. Mam nadzieję, że większość z was ją odebrała. Jeżeli byście chcieli ją też obczaić, zapraszam do komentarzy. Gra nazywa się Death Stranding. Tak, taki symulator chodzenia kuriera moim zdaniem. Ale jakbyście chcieli, jakby chciał ktoś zobaczyć, dajcie znać w komentarzu. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, hej.